Cześć, witajcie w następnym odcinku z serii Minecraft Mapy. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w mapkę Złoty Pociąg. Jak mapka wskazuje, chyba będziemy szukać Złotego Pociągu, chociaż nie wiem. Mamy tutaj fabułę tej mapy, już sobie ją czytałem tutaj, że coś tam mam 18 lat i w ogóle pojechałem z moją siostrą Moniką do dziadków na wakacje, jednak w pewnej chwili odkryłem coś niesamowitego. No i co? No i fabułkę już taką, jaką mamy. Zasady już sobie wziąłem tutaj oczywiście. Poustawiałem sobie wszystko, choć tutaj tylko render distance musiałem sobie ustawić. No i co? Chyba możemy zacząć tą mapkę. Tutaj się chyba wchodzi. O, jakie fajne. Okej, let's go. Zobaczymy, co tu się dzieje. Dawno nie wstawiałem odcinków, bo miałem kilka spraw do załatwienia, ale już raczej teraz będą odcinki się znowu pojawiać. Codziennie spróbuję wstawiać z tych mapek. Mapa przygodowa, o właśnie, oczywiście to jest mapa przygodowa. Zapomniałem powiedzieć. Złoty pociąg. Okej. W końcu poranek, to pierwszy dzień wakacji u dziadka. Jest tu miło, ale ciasno. To nic. Pójdę zobaczyć, co robi dziadek. Z tego, co widzę, Monika wstała, to pewnie z dziadkiem się bawi. Aha, to my tutaj spaliśmy. O, to jest jakaś skrzynka, mogę sobie... A, zablokowano. Okej, co my tutaj mamy? Nie wiem, tutaj chyba się wychodzi. O, tam jest Monika z dziadkiem, widzę ich. Halo, halo. Bomba, bomba. Dziadek. I właśnie dlatego za komuny było lepiej. Wow, niesamowita historia, dziadku. O, cześć Kuba, dawno wstałeś? Nie, jakąś chwilę temu. A czemu pytasz? A pobawisz się ze mną w chowanego? Proszę, no. Nie daj się jej namawiać, Kuba, pobaw się z siostrą. Dobrze, dziadku. Okej, Monika, ja będę liczył, a ty się schowaj. Tylko nie za daleko. Monika, juhu, okej, to zaczynajmy. No dobrze, gdzie się mogła schować? Poszukam obok i za domem. Okej, czyli ja mam tutaj znaleźć tą Monikę, to jest nasz dziadek. Elo, a co ty masz na głowie? Ło, sorry. Ale nie będę ci kradł łba, bo jeszcze coś tutaj zepsuję, jakąś mapkę albo coś. Nie chciałbym tego popsuć. Okej, trzeba znaleźć Monikę. Naszą siostrę. Tylko nie wiem, gdzie ona mogła się schować. Tutaj jest jakaś ścieżka. Mogę tam pójść? W sumie nie wiem. Nie wiem, czy tam się sprawdzić. Chyba nie, może lepiej nie. Bo chyba tak daleko to by nie poszło, mi się wydaje. O, jest tutaj. Cześć. O kurde, zabrałem ci... O, sorry. Co się stało? Oślepienie. Wow, jesteś najlepszy w chowanego. Jak ty mnie tu...
Co? O, słyszałem, że dziadek nas woła, już biegnę, dziadku. Pójdę lepiej do dziadka, to może być coś ważnego. Okej. Ale gdzieś dziadek? Dziadek mi znowu uciekł. O, może w domu? Chociaż... Chyba tak, no są w domu. A w ogóle <laughs> zabrałem mi klatę. Kuba, mój chłopcze, mam do ciebie prośbę. O co chodzi, dziadku? Muszę cię przeprosić, abyś wybrał się do miasta i kupił trochę jedzenia. No dobrze, a co dokładnie kupić? 3 bochenki chleba, 7 jajek, 7 jabłek, 12 jajek i 10 ryb. Dobrze, to ja już idę do miasta. Kuba, nie zapomniałeś o czymś? Nie, a pieniądze? A racja, ale gapa ze mnie. Pieniądze są w skrzyni, w szafie, oto klucz do niej. Dziadku, a powiesz mi jakąś bajkę? Oczywiście, a więc zaczęło się to tak. Dziadek opowiada historię. No okej, a może ci oddam tą klatę, co? Weź sobie. Okej, to jest klucz. Miecz! Super, i monety. 14 pelelenów mamy, super. Okej, let's go. I gdzie tu się... Chyba tam jeszcze szło do miasta, znaczy w sensie tam widziałem tylko jakąś ścieżkę. A więc idziemy. Let's go, let's go. O, coś tu jest. Kacper. Stop, nie możesz przejść przez bramę. Co? Dlaczego? Przykro mi, takie przepisy. Nie mogę dziś nikogo wpuścić do miasta. Czy my się nie znamy? Nie wydaje mi się, jestem tutaj na wakacjach u dziadka. No kurde, powoli, bo nie mogę tak szybko czytać. A twój dziadek jak się nazywa? Zbigniew Sikorski. A pan Zbigniew z domu nad jeziora, tak? Dokładnie. Dobrze, młody, zrobimy tak. Wpuszczę cię do miasta, ale musisz coś dla mnie zrobić. A co dokładnie? W połowie drogi do twojego dziadka jest jaskinia. Doszły mnie słuchy, że mała grupka ludzi zrobiła tam obóz. Chciałbym cię prosić, abyś to sprawdził. W zamian wpuszczę cię do miasta. Możesz na mnie liczyć. Okej. Czyli tutaj gdzieś jest jaskinia? To ja ominąłem jakąś jaskinię? Aha, tutaj. A, dobrze była ukryta. Co to za książka? Nie mogę jej podnieść. O! Książka z piórem. Notatka numer 23. O cholera. Udało nam się w końcu dotrzeć pod mury tego miasteczka. Z pewnych źródeł wiemy, że w pobliskich lasach może znajdować się legendarny Złoty Pociąg. Legenda głosi, że pod koniec wojny, gdy Niemcy byli przekonani, że swojej porażki, starali się jak najszybciej schować wszystkie skarby, które znajdowały się jeszcze w niemieckim mieście Wrocław. Pociąg miał dotrzeć do Wałbrzycha, ale nigdy do tego nie doszło. Notatka numer 23. Według Michaela, który rozglądał się już po lesie, pociąg znajduje się na kordach.
Więc tam jak... Okej, tutaj chyba coś ucięło. Nie wiem, o co chodzi. Ale tu nikogo nie ma. Dobra, idziemy do tego chłopa, bo z tej książki to nic się nie dowiedziałem tak naprawdę. O, szybko wróciłeś. Masz dla mnie jakieś wieści? W jaskini jest jakiś obóz. Widziałem tam ognisko i chyba trzy śpiwory. Widziałeś tam coś jeszcze? Był może jakiś człowiek? Nie widziałem tam żadnej żywej duszy. No dobrze, tak jak obiecałem, możesz wejść do miasta. Brama się otworzy od razu, jak do niej podejdziesz. Bardzo ci dziękuję. Okej. No i super, jesteśmy już w mieście. No i musimy kupić teraz rzeczy. Teraz tylko znaleźć rynek. Na rynku najpierw podejść do sprzedawcy 1. Muszę pamiętać, aby zapytać potem dziadka o złoty pociąg. Może zna tą legendę i powie mi coś więcej. Okej, a gdzie tu jest? Chyba tutaj jest rynek. Tak się mi wydaje. Sprzedawca numer 1. Numer 2 i tu jest numer 1. Okej. Witaj chłopcze, nad czymś tak rozglądasz. Dziadek mnie prosił, abym wyruszył do miasta i kupił trochę jedzenia. No dobrze, a czego dokładnie potrzebujesz? 3 buchenki chleba, 6 jabłek, 12 jajek i 10 ryb. No, spory obiad się szykuje. Pewnie tak. Wie pan może, gdzie mogę te produkty zakupić? Jajka możesz zakupić u mnie, ryby. Jeśli dobrze pamiętam, to przy stoisku numer 4, a o chleb i jabłka musisz pytać innych sprzedawców, najlepiej wszystkich. Bardzo panu dziękuję za pomoc. To ile te jajka kosztują? Mogę ci sprzedać 12 jajek za 6 monet. No dobrze, proszę, oto zapłata. Bardzo dziękuję, miłego dnia życzę wzajemnie. Okej, czyli do czwartego sprzedawcy, a nie, tutaj stoisko. Porozmawiaj z sprzedawcą, ale do czwartego podejdę, to są chyba ryby. Cześć, witam, chciałbym kupić ryby. No dobrze, a ile dokładnie? 10. 10 ryb to będzie 5 monet. No dobrze, dziękuję, miłego dnia, wzajemnie. Pójdźmy do drugiego tutaj. Może on będzie miał chleb. Cześć. Przepraszam, czy ma pan może jabłka lub chleb na sprzedaż? Niestety przed chwilą sprzedałem ostatnie jabłka, a chlebu nie sprzedaję, przykro mi. Ach, szkoda. A wie pan, gdzie mogę dostać jabłka i chleb? Słyszałem, że w sadzie księdza jest sporo jabłek. Wybierz się do niego i możesz się go spytać. Jeśli chodzi o chleb, popytaj przy innych stoiskach. Dobrze, dziękuję. A więc tak, to jest stoisko numer 3. Witam, czy ma pan może chleb i jabłka na sprzedaż? Niestety nie. Popytaj przy innych stanowiskach. Tutaj tego czwartego pytałem, no i teraz piąty. O, jakiś żółw ninja siema. O kurde, monetę! Dałem ci monetę! Co ja zrobiłem? Nie wiem, co ja zrobiłem. A i klatę mu zabieram. I chcę z nim porozmawiać. Witam, czy ma pan może chleb i jabłka? O jabłka popytaj przy stoisku numer 2.
Z chlebem jest kłopot, ponieważ Adam Rolnik, który mieszka za morami w południowej części miasta, nie przywiózł z rana dostawy chleba. Dziękuję za informację, nie ma sprawy, chłopcze. No dobrze, to porozmawiam chyba już z każdym. Może najpierw pójdę do księdza po jabłka, a następnie po chleb do rolnika. Jak on miał... A no tak, Adam. Okej, do księdza, a tam jest chyba ksiądz, znaczy tam jest jakaś wieża i to chyba wygląda, nie wiem, czy to jest kościół. Ale chyba tak, no. W sumie to nie wiem. No to jest chyba kościół, mi się wydaje. Mateusz. O, ksiądz Mateusz. Szczęść Boże. Ach, wystraszyłeś mnie, chłopcze. Bardzo przepraszam, nie chciałem księdza wystraszyć. Nie szkodzi. Tak z ciekawości, co robisz w moim małym sadku? Wiem, że nie powinienem tutaj przychodzić bez zgody, ale mam do księdza wielką prośbę. A co stary ksiądz może dla ciebie zrobić, młody katoliku? Dziadek mnie prosił, abym kupił 6 jabłek, ale na rynku się skończyły. Czy mogę coś zrobić, aby dał mi pan 6 jabłek? No dobrze, mogę ci dać 6 jabłek, ale ja do ciebie też mam prośbę. No dobrze, a jaką? Jestem już stary i mam mało sił, a mój sad bardzo zarósł. Czy zgodzisz się wyciąć trawę z mojego terenu w zamian za jabłka? No dobrze. Świetnie, a oto kosa, dzięki której będziesz mógł wyciąć całą trawę, 31 sztuk z sadu. Aha, dobra, no to wycinamy całą trawę. I tam było ich chyba 31? Nie wiem, ale powycinamy to i zobaczymy, ile tam było ich. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie to jeszcze jest trawa? Tutaj. 30 i 31, okej. Ach, wydaje mi się, że skończyłem. Pójdę się zapytać księdza, czy dostanę już te jabłka. Proszę księdza, skończyłem już. Bardzo ci, chłopcze, dziękuję. Zgodnie z umową dostaniesz ode mnie jabłka. Bardzo dziękuję, miłego dnia i wzajemnie z Bogiem. No to super, mamy jabłka, ryby, jajka i jeszcze chleb. Musimy po chleb iść do Adama. Czyli tego, co robi chleb, tylko że gdzie on ma tą, jak to się mówi? No jak to się mówi? No to tam, gdzie robi ten chleb. Tutaj? Chyba tam jest młyn. O, tutaj. Wow.
Nie deptamy mu roślin. Witam, przepraszam, że przeszkadzam. Czego chcesz? Odpoczywam właśnie. Wracam właśnie z rynku i mam pewien problem. Chodzi o to, że nigdzie nie można kupić chleba. Jeden z sprzedawców zaproponował, abym zwrócił się z prośbą do pana. Rozumiem. A ile dokładnie potrzebujesz chleba? 3 bochenki. No dobrze, na twoje szczęście mam tyle. To będzie 7 monet. Zmartwiony wyciągasz monety z kieszeni. Och, co się stało, chłopcze? Nie mam tyle pieniędzy, zostały mi tylko 3 monety. Przykro mi, nie ma pieniędzy, nie ma chleba. A może ma pan dla mnie jakieś zadanie, za które mógłbym dostać 3 bochenki? W sumie mam jedno. Prosiłbym cię, abyś przyniósł mi jedno wiadro mleka. Krowy możesz znaleźć za młynem. W zamian mogę ci dać 3 bochenki. Bardzo dziękuję, to ja biorę się do pracy. Okej, za młynem. To jest młyn i tam są krowy. Okej. I dostaniemy te 3 bochenki chleba. Jak teraz wydaję... No tak, parkour, czemu to nie było takie łatwe zadanie? Aha, no to fajne wydojenie krów. Ale chyba jestem dobry w te No tak. Chciałem powiedzieć, że chyba jestem... Chciałem powiedzieć, że chyba jestem dobry w te parkour. Okej, łatwo. Jak ja mam to zrobić? <laughs> No tak. Okej, super, super. Nienawidzę parkurów. <laughs> To jest za ciężkie dla mnie przecież. Nie wiem, tylko krowę wydoić. Nie, no nie da się, nie da się. No kurde, czemu ja tak skaczę jak kaleka? Dawaj, bunny hop. <laughs> S. Dobra, teraz tutaj się tylko nie wywalić. Okej, super. I co ja dalej mam niby zrobić? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja mam na to wskoczyć? Czy o co chodzi? Nie rozumiem. Nie no, za chwilę. <laughs> Okej, super. No nie da się, no nie da się, nawet nie wiem, co mam tam zrobić. Czemu tam w ogóle nie ma... Okej. To już mi dobrze idzie. Tylko tutaj znowu nie strollować. <laughs> No nie da się. Dobra. S, S, S. I co teraz tu mam wskoczyć? A, okej. Okej. A mogę tam... Nie, boję się. Okej. Jest, mamy to. Czemu tu by... No, dawaj to. Super. No dobrze, mam już mleko, czas wrócić do pana Adama. No, jednak to wydojenie krowy nie było takie łatwe. Przyniosłem mleko. O to świetnie, więc oto twoja obiecana część umowy.
No dobrze, więc czas wrócić do domu. Wracamy do domu, do dziadka, bo już mamy wszystko. Dom był... O, jakaś skrzynia, mogę to otworzyć? Mogę, ale tu nic nie ma niestety. A tu? Tu też nie ma, okej. I teraz wracamy do domku. Tutaj był domek. Let's go. Wow, co to jest? Nie zgubiłeś się, chłopcze? Nie wydaje mi się, kim jesteście. To bez znaczenia, oddaj pieniądze, a oszczędzimy ci życie. Mam tylko 3 monety. A co masz w tym plecaku? Jedzenie, a więc to też oddaj. Nie ma takiej opcji. Coś ty do nas powiedział? Czy ty wiesz, z kim właśnie zadzierasz? No chyba wy nie wiecie, z kim zadzieracie. Dość tego. Adaś, łapiemy go. Kurde. Co wy robicie? Bomba, bomba, bomba. Chodziłem na karate. A, ej, zabiją mnie. Bomba, bomba. Dobra, łatwo. Całe szczęście udało mi się ich pokonać. Lepiej nie będę o tym wspominał przy dziadku, aby się nie martwił. Dobra, jakieś bandyty mnie biją, ja nie wiem. Jeszcze przy mieście, tak blisko. Okej. Cześć dziadku, wróciłem. Kuba, nareszcie jesteś. Gdzie ty byłeś tyle czasu? Zaczynałem się martwić. Przepraszam dziadku, nie starczyło mi pieniędzy na wszystko. Potem się okazało, że na rynku nie ma wszystkiego, o co mnie prosiłeś. No i musiałem... No dobrze, dobrze, wystarczy. Ach, czyli nie udało ci się wszystkiego z listy kupić? Udało się, proszę o to jedzenie, o które prosiłeś. Dziękuję ci. Czyli można na ciebie liczyć, oczywiście. No dobrze, a teraz zjedz sobie jakąś kanapkę. Umyj zęby i idź spać, późno już jest. A właśnie bym zapomniał, o co chodzi. Znalazłem pewną notatkę, w której autor opowiadał o legendzie Złotego Pociągu i według niego jest prawdziwa. Niestety wyrwał kawałek kartki, na której były koordynaty pociągu. No właśnie o tym mówię, że tam były te koordynaty, ale nie mogłem tam jakby, no były zamazane te koordynaty. Słyszałem o tym, mój tata opowiadał o tym, jak Niemcy w tym pociągu ukryli największe skarby z ziemi polskiej podczas II wojny światowej. Dziadek, daj mi Kuba ten notes, ja go przejrzę i rano ci wszystko opowiem. Jest już późno. No dobrze, dobranoc. Okej, jesteśmy już. Witaj, dziadku. O, wstałeś już? A Monika śpi jeszcze. Tak, i co? Dowiedziałeś się czegoś o tym pociągu? Według Johna pociąg jest na wschód od miasta. Jest to możliwe, ponieważ podobno kiedyś było tam torowisko. Wow, dziadku, jesteś niesamowity. No dobrze, to ja już wyruszam do miasta, a następnie do lasu na wschód. Kuba, spokojnie, nie jesteś gotowy. Proszę cię, zjedz śniadanie chociaż. Ach, no dobrze, dziadek, no dobrze, Kuba, uważaj na siebie. Dziękuję, dziadku.
O, Monika wstała. O, a musisz iść, Kuba. Będę się martwiła o ciebie. Kochana jesteś, czuję, że to może być coś, co tylko ja mogę zrobić. No dobrze, to cześć. A Kuba, jeszcze jedno, tak? Na strychu jest coś, co może ci się przydać. Pójdź na strych, a potem możesz wyruszyć. No, niech będzie. A dziadku bym zapomniał. Nie widziałem w mieście żadnej bramy na wschód. Na wschodnich murach. Jak mam przejść na drugą stronę? Idź do miasta i rozejrzyj się na moście nad rzeką. A nie możesz mi powiedzieć? Powiedziałem ci, co musisz zrobić. Co to by była za przygoda bez małej zagadki na starcie? Okej, czyli my musimy iść. Jeszcze raz. Nie widziałem w mieście żadnej... Idź do miasta i rozejrzyj się na moście nad rzeką. Na moście nad rzeką? Gdzie tam była jakaś... Ale okej. Idziemy teraz tam. Na moście nad rzeką. Gdzie był tam jakiś most? Chyba że o ten most chodzi, chociaż nie wiem. Czy to jest to? Podpowiedź. O co tutaj chodzi? Czyżby trzeba było tam przejść? Pod tym? I to jest ta droga? Może tak. Okej, zobaczymy. O, chyba to jest tutaj właśnie. Okej, to chyba było tutaj, choć nie wiem. Przejść na wschodzie możesz dwa sposoby. Przepłynąć wzdłuż rzeki pod murami, iść do południowej bramy. Skręć w lewo, idź sobie wzdłuż murów. Nie no, chyba tutaj, tędy to będzie. Tak jak ja poszłem. Czyli ja dobrze szłem. Znaczy poszedłem. Polski język, trudny język. Okej, idziemy, aż znajdziemy. Ale to... Nie. O, tu jest torowisko jakieś. Dziwne tory, ale co one tutaj robią? Za tym żwirem jest chyba jakiś tunel. Muszę sprawdzić się. Muszę spróbować się tam dostać. Okej, a jak się tutaj dostanę niby? Tutaj coś jest? No nie. O, jest coś. Ciekawe, co teraz robi dziadek i Monika. Dziadku, martwię się o Kubę, już jest prawie noc, a go dalej nie ma. Też się martwię, bądźmy dobrej myśli. Kuba to dobry, duży chłopak, da sobie radę. Jestem tego pewien. To niemożliwe, znalazłem ten pociąg, ale czy na pewno? Muszę to sprawdzić, zajrzę do wagonu, coś znajdę. O nie, chyba coś się zepsuło, wiecie? No i ja pojawiłem się tutaj, a tutaj nie miałem się pojawić.
No nieźle, to znowu tam idziemy. No super. Ale wiecie co, chyba widzowie albo nie, chyba nie będziemy kończyć w tym momencie, już zobaczymy, co tam się dzieje. Ja tutaj utnę ten filmik. Dobra, widzowie, to widzimy się już pod pociągiem, ja nie będę wam tutaj znowu tej drogi tam. Jak już będę pod pociągiem, to no to będziemy się widzieć. Dobrze, już jesteśmy tutaj, w tym miejscu, co skończyliśmy. No i teraz wchodzimy do tego pociągu, bo wtedy, no przepraszam za ten błąd, to nie z mojej winy, nie wiem, dlaczego tam jakby się teleportnąłem, ale okej. Mamy ten pociąg, ale on nie wygląda jak złoty pociąg, szczerze. Znaczy, no, złoty pociąg to chyba tak się po prostu tak mówi. O, tu jest jakaś notatka. Książka z Prym. Kliknij po przeczytaniu. Wszystko poszło nie tak, jak miało. Mieliśmy dotrzeć do Berlina, ale na ostatni z 5 pociągów, czyli mój, zapadł się przejazd i nikt z innych pociągów tego nie zauważył. Jesteśmy tutaj w 8 osób i mamy jak przekopać się na drugą stronę. Postanowiliśmy cały skarb schować w jednej z jaskiń, które znaleźliśmy za ścianami przejazdu. Nikt nie może się dowiedzieć o tym skarbie, zanim nie wrócimy tutaj z pomocą. Okej, kliknij po przeczytaniu. Może ten kilof... Kilof? Gdzieś jeszcze jest, muszę go poszukać. Na pewno jest gdzieś blisko. Jaki kilof, o co chodzi? Nie wiem, nie rozumiem za bardzo. Okej, tutaj może coś jest? Nie, tutaj nic nie ma. Okej, a może tutaj na drugą stronę przejdziemy sobie? Okej, okej. A tutaj coś może... O, jest. Super. Mamy to. To stoi na górę. O, tu mogę wejść, czy nie mogę wejść? Ech, nie mogę wejść. I po co mi ten kilo, bo ja nie rozumiem. Żeby to rozwalić? Chyba tak. Tak, ten bruk. Okej. Mamy to. Strasznie tu. Okej. I co dalej? Idziemy? Wow, jakieś pułapki! Wow! Co to jest? A ile tego jest tam niby? Ile? No i co, ja mam tutaj niby przejść? Okej. Unik, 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 znaczy rura! Łatwo. Udało się. No nie, labirynt. O Jezu, ja nie lubię labiryntów, bo nigdy nie znajduję wyjścia z moim szczęściem.
Tu, tu? Nie, ja się chyba wróciłem, wiecie? Chyba tak. Tutaj, tutaj, nie tutaj. Tutaj, tutaj. Trzymajmy się. Aha, okej. Trzymajmy się lewej strony. Tutaj, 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 nie tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, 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 nie tutaj. No Jezus. Tutaj, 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 nie tutaj, tutaj. Okej, mamy to. Gdzieś, o. To dziwne. To jest już koniec? Może coś ominąłem. Źle skręciłem w labiryncie, to dziwne. Ta ściana przede mną wygląda na twardszą. Może jest to jakieś przejście, rozejrzę się, może jest tu jakiś przycisk lub dźwignia. A więc o tą ścianę chodzi. Tutaj chyba coś jest ukryte. Albo mi się wydaje. A to? Aha. Wow. Wow, złoto! To nie jest możliwe, udało mi się znaleźć ten skarb. Podejdę bliżej, muszę uważać, bo może tam być mogą być tam jakieś pułapki. Dziękuję za przejście mojej pierwszej mapy. O mój Boże. Jeśli ci się spodobało, pewnie zostaw diaksa, a więc no, zostaw diaksa na Minecraft mapy. O mój Boże, dziękuję widzowie za tą mapkę. Dziękuję widzowie, że oglądaliście tą mapkę. Mam nadzieję, że mapka wam się spodobała. No według mnie była całkiem spoko. Fajna przygoda. No i co? Dziękuję za oglądanie i zapraszam was do następnego, który pojawi się już może jutro. Zobaczymy, ale na razie to dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Cześć.